Ta, W T K. Robimy tu rap, ale o tym słyszałeś. Nie pytaj, po co jest ten następny kawałek. To jest właśnie wolność, a to dopiero prolog. Rapowi w produkcji, poza mediów kontrolą. Dziś nie jadę solo, bo to projekt Kasacja. Rozgrywa się ta akcja na ulicach tego miasta, gdzie stres wzrasta, a na każdym kroku psy. Komornicy, sądy, system jest zły. Jestem ponad tym i takie są fakty. sto procent prawdy, teraz ciułam na farby. Jestem bardzo uparty i do celu dojdę. Najbliższy cel to zrobić panel konkret przyczajony pod pociągiem. Dam dowód na to, że mój hip-hop działa jak paralizator. I chuj w dupę szmatom, co robią z tego bajzel na ekranie, nie na kartce.
Ta.
I gdzie masz tę prawdę?
Yo. Wchodzi ten skład, który zatrzęsie tym miastem. Nasze skillsy jak dym, odbije się im mocnym kaszlem. Ponad wszystkim, co wieje popularną tandetą. Ta muzyka jest rajem i najlepszą kobietą. Ponad prawem muzycznym w głowach tworzymy Saigon. Chodźmy pomalować wagon, potem zakręćmy tango. Night Patrol na mieście, czego chcesz więcej? Wstaję twardo, mimo że system szykuje nam nędzę. Interes kręcę, W T K podkręca dobre bity. Old school umarł? Kurwa, obalamy takie mity. W Polsce takich styli być może nie zobaczysz. Korzenie rapu są mi znane, nie udawaj znawcy. L P, Kulki, dla mnie to już legendy. Idź w chuj z truskulem, gdzie indziej puszczaj te kolendy. Hejty z waszego grona tylko mi schlebiają. To dla mord, które o naszej matce pamiętają.
Ta.
Pamiętają, ta.
Ta. Chcesz coś powiedzieć? To z sensem mów. Sprzedasz się za parę stów. Ten sam schemat jest znów nielegalny jak buch. Wprawiam słowa w ruch, przezroczysty jak duch. Będziesz, gdy zażądam głów. Jak melanż po koncercie, to jest dla ciebie kara. To po tej płycie skoczysz z okna i to już zaraz. Ale nie będziesz jak magik, nie pomogą ci dragi. Zaboli jeszcze raz, że nie szukam uwagi. Nie będę miał wydawcy, szczerze chuj mnie to obchodzi. Nie zrobi przekrętów kosztem setek moich godzin. dwanaście lat z rapem, początki z taśmami. Pamiętam pociągi zwane pomarańczami. Teraz jadę z kurwami, na słuchawkach z produkcjami. Wu-Tang, Kool Keith i na przykład Talib Kweli. To na nic. Zrozumcie to wreszcie, przegraliście wojnę jak koleje w Trójmieście.